Tematem dzisiejszego odcinka nie będzie jedna pozycja obronna, ale aż trzy. Łączą je dwie rzeczy. Po pierwsze, zadaniem tych pozycji była obrona obiektów hydrotechnicznych oraz obiekty te można zwiedzać w ramach jednej ścieżki dydaktycznej, której początek znajduje się w miejscu, w którym zaczęła się także historia Stowarzyszenia Pro Fortalicjum. W naszej okolicy znajdowały się trzy tamy, które wymagały zabezpieczenia. Tama zalewowa numer jeden była chroniona przez sąsiedni punkt oporu Bobrowniki. Tamę numer dwa miała chronić grupa bojowa Wesoła, a tamę numer trzy grupa bojowa Wymysłów. Pierwotnie miały to być skrajne punkty obrony na północy, jednak tak jak w przypadku punktu oporu Radoszowy, dokonano tutaj rozszerzenia linii obrony. Zajmiemy się jeszcze pozycją polową Kozłowa Góra, która powstała w ramach tego rozszerzenia, a jej zadaniem było zwalczanie wojsk, które przedostałyby się bezpośrednio przez rzekę.
Zacznijmy od najważniejszego obiektu, dla którego istnieje ta grupa, czyli tama zalewowa numer dwa Józefka. Powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i jest do niej dobudowany lekki schron bojowy wyposażony w jeden R K M. Posiada dwie strzelnice, jedna do osłony przedpola, a druga do osłony flanki.
Na dachu miała znajdować się budka wartownicza, a sam schron dla wpasowania się miał być zakamuflowany deskami. W filarach tamy znajdują się komory minowe, które miały wysadzić obiekt i zalać okolicę. Sama tama jest w beznadziejnym stanie, jednak schron jest wyremontowany i wyposażony w tablice informacyjne.
Zaraz obok znajduje się najciekawszy obiekt na całym odcinku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zaczął się proces, który doprowadził do utworzenia Profortalicjum. A ten obiekt jest jednym z najciekawszych izb muzealnych całego sto-, stowarzyszenia.
Ciężki schron bojowy numer pięćdziesiąt dwa został wybudowany we wczesnym okresie prac w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Brak doświadczenia spowodował kilka błędów konstrukcyjnych. Posiadał on krzywo zamontowaną kopułę, błędnie zamontowaną zrzutnię łusek oraz brak rur do wyrównania ciśnienia pomiędzy pomieszczeniami. Był wyposażony w trzy ciężkie karabiny maszynowe Z U trzydzieści, w tym jeden zamontowany w kopule, jeden R K M Z U dwadzieścia osiem oraz karabin przeciwpancerny U R trzydzieści pięć. Schron był obsadzony przez czwarty Batalion Specjalny jedenastego Pułku Piechoty, jednak załoga wycofała się w nocy z drugiego na trzeciego września.
Chciałbym serdecznie Państwa zaprosić na Święto Wojska Polskiego, które odbędzie się piętnastego sierpnia w Dobieszowicach.
Obiektem, który miał odciążyć pięćdziesiątkę dwójkę, był schron pozorno-bojowy numer sto cztery. Jak nazwa wskazuje, schron ten miał pozorować swoją zdolność bojową przez przedłużenie jednej ze swoich ścian i prawdopodobnie także zamontowaniu pozornej kopuły bojowej. Posiadał tylko jedną strzelnicę flankującą wschodnią stronę głównego schronu przy użyciu R K M u. Schron ten posiadał zamknięcia strzelnic oraz drzwi, które zachowały się do dzisiaj. Kolejnym obiektem jest schron wysadzony podczas sprzątania okolicznych niewypałów w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jest to schron pozorny, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, a sądząc po jego wyjątkowo małych wymiarach mógł być najpewniej schron obserwacyjny.
Wskazywałoby na to także umiejscowienie schronu na najwyższym punkcie w okolicy, jego bliskość z komorą kabli, dzięki czemu mógł na przykład wskazywać traditorowi z Bobrownik miejsce do ostrzału. Sama komora kabli jest ostatnim obiektem należącym do grupy bojowej Wesoła. Według kilku osób została ona zniszczona przez Rosjan wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, jednak żyje i ma się dobrze. No może nie do końca, ponieważ komora posłużyła jako fundament dla budowy jakiejś niewielkiej tego czegoś.
Grupa bojowa Wesoła także skupia się wokół jednego ciężkiego schronu bojowego. Wszystkie obiekty powstawały w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć.
Tama zalewowa numer trzy, Kozłowa Góra, była obiektem, który powstał ze współpracy wojska z samorządem województwa śląskiego w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, z czego w ostatnich latach zbudowano mury z otworami dla broni ręcznej.
Głównym obiektem chroniącym tamę jest ciężki schron bojowy numer pięćdziesiąt trzy. Został wybudowany w klasie odporności D w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Posiadał on uzbrojenie podobne do schronu numer pięćdziesiąt dwa, e, bowiem trzy C K M, w tym jeden w kopule i jeden R K M. Dodatkowo miał garaż na artylerię przeciwpancerną używaną na stanowiskach polowych. Po wkroczeniu Rosjan obiekt posłużył do wysadzenia znajdującej się w okolicy amunicji, co doprowadziło do zniszczenia izby bojowej na dwa C K M. Płyty, które tutaj się znajdują, to płyty detonacyjne, które znajdowały się na zewnątrz obiektu. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku porucznik Rudolf Witzig testował na jego kopule ładunki kumulacyjne, co pomogło mu w późniejszym desancie na Fort Eben Emael.
Wysadził on ładunki o wadze dwunastu i pół kilo, które nie przebiły kopuły, oraz pięćdziesiąt kilo, które nie dość, że przebiło kopułę, to jeszcze zniszczyło lawetę C K M w środku kopuły.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zorientowano się, że jest martwe pole za tamą, spowodowaną niższym poziomem terenu. Zbudowano więc, e, schron wsparcia numer pięćdziesiąt trzy A, e, z dwoma C K M-ami i jednym R K M-em.
Niemcy, wkraczając, zastali obiekt oblepiony słomą, która miała spowolnić zastyganie betonu. Widząc jeszcze mokry beton, postanowili z ciekawości pobawić się ładunkami wybuchowymi i zobaczyć, jaki będzie efekt. Wybuch w przedsionku zniszczył ścianę z wyjściem ewakuacyjnym oraz uszkodził pancerne drzwi. Obiekt był gazoszczelny, jednak nawet obecnie po wybuchu obiekt posiada szczeliny w stropie, które zakrywają obiekt mimo tego, że Niemcy, kra-, e, włączając schron do linii B dwa, odbudowali go, dodając jedną strzelnicę w miejsce włazu.
Na tyle grupy bojowej znajduje się schron pozorno-bojowy numer sto, wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Miał chronić zapole schronu numer pięćdziesiąt trzy. Znajdowała się tutaj, e, ziemianka w miejscu ściany pozornej, w której znajdowało się wejście do kopuły pozornej, e, która służyła do obserwacji. Pozycja polowa Kozłowa Góra to szereg umocnień, z których dwoma najważniejszymi punktami są urbany, czyli polowe schrony piechoty. Posiadały one po dwa C K M-y, które stawiane były na stołach. Jednak tutaj mamy do czynienia z ekskluzywnymi schronami, bo te posiadały lawety C K M, zamknięcia strzelnic wzór trzydzieści dziewięć, drzwi pancerne wzór trzydzieści osiem, czechosłowackie kraty przeciwszturmowe wzór trzydzieści siedem, wentylację, piece oraz pompy do czerpania wody służącej do chłodzenia C K M-ów. Polowe schrony piechoty budowane były zgodnie z saperską instrukcją, która jasno określała, jak miały wyglądać. Jednak ciężko jest w obszarze warownym Śląsk znaleźć dwa takie same urbany. Wyróżniały się one między innymi wieloma dogodnościami, które zostały opisane już wcześniej.